Macie jakichś znajomych, przyjaciół, kolegów, kochanków, żony, dzieci, ludzi zapisanych jako Pizza Hut w telefonie, którzy wcale nie dostarczają pizzy? To świetna okazja, żeby zaprosić ich do subskrybowania kanału chezorro. Od jakichś 10 lat zbliżamy się na tym kanale do 500 subskrybujących i dobrze byłoby w końcu przekroczyć tą liczbę. Wtedy będę mógł włączyć na YouTubie takie coś, że będziecie mi mogli wysyłać pieniądze. A tak poza tym to zapraszam na pojedynek Nizara z Kalifem w 15. kolejce Ligi Botów Twierdzy Krzyżowiec. Nasz Fosa Boy ulokował się w lewym górnym narożniku, natomiast nasz niewolnik Boy w prawym dolnym. Pragnę zaznaczyć, że jest to spotkanie dwójki ludzi, którzy wyglądają zupełnie tak samo. Na dobrą sprawę może to jest jedna osoba. A raczej inaczej, do tej pory myślałem, że może to jest jedna osoba, która przebiera się w dwa różne kostiumy, żeby uczestniczyć w dwukrotnie większej liczbie walk. Ale teraz chyba moja teoria upada, bo widzimy ich razem na jednej mapie. Chociaż widzowie, chociaż był taki odcinek animowanego Batmana, gdzie ktoś się zorientował, że Batmanem jest Bruce Wayne, spoiler, i żeby to jakby odwrócić, to Batman kazał Supermanowi przebrać się za Batmana, żeby pokazać się jako Bruce Wayne z tym Batmanem. Może to jest taka sytuacja. Może Nizarem jest wilk. Albo szczur. Zobaczymy, czy wygra, czy przegra. Jeśli wygra, to szczur. Jeśli przegra, to wilk. Zastanawiam się, jaka jest funkcja tego łucznika. Może on pokłócił się z tymi oto tutaj obecnymi na wieży. To są takie Mean Gears, a to jest taki Bookworm i oni się z niego śmiali, że tylko siedzi w tych książkach o, nie wiem, taktyce czy czymś i oni byli tacy ha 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 ha, łuk robi pru, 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 po co tam czytasz o walce i tak sobie poradzimy. I on się zbuntował i odszedł. Okej, widzę, że Kalif już prawie skończył budowę swojego zamku, już nie ma co robić z tymi swoimi niewolnikami, więc wysyła ich do ataku. Natomiast Nizar jest jeszcze w rozsypce, to znaczy jego fosa jest jeszcze w rozsypce. I w sumie popatrzcie, jakie to jest zestawienie dwóch światów. Niewolnik taki ziemny biegnie w stronę takiego wodnego niewolnika, który zajmuje się nie podpalaniem, a kopaniem fosy. Pragnę też zauważyć, że pochodnie tych niewolników nie gasną, mimo że cały czas są maczane w tej wodzie.
To jest jakiś grecki ogień. Nizarek zbudował bardzo dużo pomników. Nie, jak to była taka pierwsza rzecz, którą zrobił. Budowa pomników to jest ciekawe podejście do spraw ekonomii, czyli na początku budujemy przedmioty, które powinny być dopiero wytworzone przez dobrobyt, którego jeszcze nie ma. No ale cóż, zobaczymy, gdzie go to zaprowadzi. No ten człowiek już teraz naprawdę został odstawiony na boczny tor, znalazł się poza fosą, a znalezienie się poza fosą u Nizara to jest gorsze niż śmierć. Blu, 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 blu. W każdym razie racja tych ludzi umieszczonych na wieży zostaje potwierdzona. Okej, chyba tego nie zarejestrowałem dla was, ale byłem świadkiem sytuacji, w której kalif stworzył balistę ogniową, strzelił z niej do jednego niewolnika Nizara, po czym rozwiązał tą balistę ogniową i wrócił inżynierami do swojego zamku. Musicie mi uwierzyć, to nie tak, że szaleję, to naprawdę miało miejsce. To się wydarzyło. Tak zestawiając tyły obu zawodników, to muszę powiedzieć, że tyły kalifa są bardziej okazałe. Jest takim big booty latina w porównaniu do takiego płaskiego Nizara. Także chyba pieniądze również powinny... Ale nie robią tego, nie potwierdzają dominacji wielbłąda nad panem Cichym, chociaż ma on więcej jednostek. No i tyle samo złota, więc jakoś tam na przodzie jest. O, patrzcie, on się dorobił, nawet ma przyjaciela, jego sekta tutaj zdobywa nowych zwolenników, sekta taktycznej obrony. No i teraz już ci byczkowie nie mogą tak z pogardą patrzeć na tego jednego łucznika, który był sam, bo ma już przyjaciela, nie? Tak pewnie gadają sobie pod nosem, co tam się dzieje. Dlaczego ludzie dołączają do tego frajera. No zobaczymy, jak się będzie tutaj ta sytuacja rozwijać. Jest już ich trzech! <laughs> Wow! No widzę, że kalif zaczyna coś tutaj kombinować z większą różnorodnością jednostek. No chłop się zorientował, że jednak samymi niewolnikami to on tej bitwy nie wygra. Wiecie co? Nie to było najdziwniejsze, że asasyn został uwięziony na wyspie z fosy. Ale że ten niewidzialny, uwięziony na wyspie asasyn Został zabity strzałami. Jakby wojska kalifa uznały, że jest taki kawałeczek lądu na tej fosie Nizara i to nie może być przypadek, tam się musi coś dziać. I zaczęli na pałę strzelać w ten kawałeczek lądu. Ej, tu też był asasyn, ale znikł. Nie, może mi naprawdę odpierdziela, widzowie. Wy też widzieliście tutaj asasyna, prawda? Okej. Oj, zobaczmy, co się tutaj dzieje. No, kalif zaczyna chyba naprawdę zdobywać taką solidną przewagę, taką kontrolę nad środkiem pola. To jest bardzo ważne. Nie ma już tam drzew, zostały wycięte. Ale jednak ta fosa Nizara sprawia mu problem, a teraz idzie bardzo długi wąż asasynów. Chcą oni pomścić swojego kolegę, który został mimo swojej niewidzialności zabity. Ciekawe, czy to w ogóle ma szansę powodzenia. Jakby było tak ich dużo, tych asasynów. No, doszli oni nawet do muru kalifa, nawet zaczęli go swoimi scyzorykami niszczyć. Zapomnieli, że mają linki, po których mogą się na te mury wspinać. Więc był atak Nizara, gracz czerwony ukąsił po raz pierwszy. Jak się przedstawia sytuacja ekonomiczna? No, powiedziałbym, że cały czas jest wyrównana. Oczywiście ten zygzak gracza niebieskiego jest taki trochę niefortunny, bo przebiega przez środek mapy, więc łatwo tam jest kalifowi wystrzelać tych całych pracowników Nizara, ale z drugiej strony ta ostatnia kluczowa brama nie jest tak bezczelnie na środku, więc może Nizar funkcjonować. Chociaż właśnie teraz uśpił wszystkich swoich piekarzy, więc może jednak <laughs> z tym funkcjonowaniem nie jest tak kolorowo. Chłopakowi kończy miejsce w składzie zapasów, a wiecie dlaczego? Bo ten grubas je zajmuje. On se tak stanął przy beczkach z piwem i ma do nich bezpośredni dostęp. W sumie szacunek dla tego człowieka, on wie, co jest mu potrzebne w życiu i nie boi się po to sięgnąć, nie? Trzeba być jak ten Menel, widzowie. Bądźcie jak ten Menel, bądźcie jak Menel. A kalif cały czas naciska, tylko że chyba wybrał nie te machiny oblężnicze, które są potrzebne, żeby pokonać Nizara. To jest człowiek pozbawiony muru, ale to jest człowiek, który też ma dużo wody obok siebie, więc taka balista ogniowa. No może, nie ma muru, więc w sumie da się to wszystko podpalić, ale są tutaj duże baniaki, chyba że... Czekajcie, czekajcie.
Ten baniak jest uśpiony, tam nie ma firefighterów przy tym baniaku. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Bardzo niebezpieczna sytuacja. Naprawdę może Kalif wykorzystać to, że najbardziej kluczowy budynek w sensie obrony u Nizara akurat jest nieobsadzony. Ja nie wiem, może tam stawkę ustalił poniżej średniej krajowej Nizar na bycie strażakiem, a teraz atakuje on znowu asasynami. No nawet powiedziałbym, że dalej doszli, dłużej wytrzymali, ale znowu jakby nie potrafili się wspiąć na ten mur kalifa. Nie wiem, czy ta blanka im przeszkadza, czy może ten ogień, który pali im tyłki, może linki się topią, kiedy oni tam sobie stoją. No nie mamy tu wiele emocji, ale no może będą, nie wiem, no, co mam powiedzieć, może będą emocje, a może nie. Dajcie znać, kto wygra. Kto jest waszym faworytem? Co? Jakbyście mieli życie i dom swoje postawić na jednego z tych gamoni, to na którego? He? Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się tu ru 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 ru. Dzień jak co dzień, dzień po dniu. O nie, żegnajcie, słodcy sekciarze taktycznej obrony. Ale widzę, że Kalif w końcu wytworzył sobie stabilną poduszkę finansową, także wygrywa gospodarczo z Nizarem. Za to Nizar wytworzył sobie więcej jednostek. I to tak nawet dużo więcej, jeśli właśnie Kalif przeprowadza nieudany atak, więc może gracz czerwony szykuje coś dużego, ale to coś dużego to jest wielki swarm asasynów znowu, po raz kolejny. Teraz ci asasyni czyszczą to, co się dzieje na przedpolu zamku. No trochę niefortunnie, że się to stało dla pana Nizara i sytuacja znowu się wyrównała. Kalif wydał nagle 2000 monet. Na co on to wydał? Co on sobie tutaj kupił? Jakąś drogą kolekcjonerską figurkę? Nie wiem, panienki, alkohol, seks, drugs, rock and roll? Piwo, na co on mógł wydać 2000 sztuk złota? Tak pium nagle. No bo Nizar po prostu tych pieniędzy nie ma, nie? On jest po prostu biedny. On ledwo funkcjonuje, ledwo wiąże koniec z końcem. Ja rozumiem jego sytuację. Ale Kalif, który zaczął te środki gromadzić, tak nagle się ich pozbył? Ogólnie to też ma pięknie rozmieszczone te wieże, nie? Są z lewej strony, są z prawej strony, ale tak z przodu, z przodu, bo są niepotrzebne. Wiecie, to działa. Faktycznie są mu niepotrzebne, bo takie są beznadziejne te ataki ze strony Nizara. Tutaj widzimy, że Kalif wystawił Chciałem powiedzieć, że wystawił jakiś oddział, który ma kontrolować populację królików. Potem ten oddział został wystrzelany i jeden łucznik Nizara faktycznie zaczął zabijać te króliki. O mój Boże, dlaczego Nizar zabija króliki? Jaki ma problem Nizar z królikami? Ja nie wiem, czy matka natura nie ukarze go za ten jego konflikt króliczy. Wojna królicza w roku 1212 się wydarzyła, widzowie. No i została ona wygrana przez Nizara. Więc no jedna brameczka już jest na jego koncie. I patrzcie na to, odrodziła się nam nasza obsada wieży. W sumie dużo ma tych ludzi Nizar na tych swoich umocnieniach obronnych. No kalif niby ma większy zasięg, nie? Ale na takim długasie, cieniasie to się dużo łucznika nie zmieści. A na takim grubasie, no to popatrzcie ile i to jeszcze są jednostki z maksymalnym moralem, kiedy kalif no lubi sobie tych swoich ludzi tak podręczyć, mimo że piwerko dla nich robi. Więc niby dobry, ale jednak zły. O, widzę, że kalif za to zaczął wielką krucjatę przeciwko drzewom, które zaczęły zarastać cały róg mapy. Także jeden chłop się uparł na króliki, a drugi się uparł na drzewa. Oboje żyją wbrew naturze. Teraz nawet był taki całkiem godny szacunku ten swarm asasynów. Myślę, że gdyby Nizar walczył ze szczurem, to miałby już 3 punkty w tym momencie na koncie. Zbudował on też kopalnię żelaza, także szacunek, gdyż boty często ostatnio w tym aspekcie nie domagają. Widzimy, że kalif nie ma, ma jakieś 15 wołów. On tak czasami patrzy na ten tył swojego zamku i tak mówi swojemu porucznikowi: buduj więcej wołów, więcej wołów, kolejnego woła mi zbuduj, nie? Jest wszystkie, to są rozkazy, jakie on wydaje, no bo Nizar trzyma. Za to tak jakoś pół metra od tej kopalni. Nie wiem, może by tego woła tak w ogóle zbudował przy swoim składzie zapasu. <laughs> Ciekawa taktyka. Ciekawe, czy tak ktoś kiedyś zrobił, że sobie woła przy składzie zapasów zbudował, żeby chodził on całą tą drogę <laughs> do kamieniołomu. Czyżby nasi turbaniaści zawodnicy zamierzali ze sobą zremisować?
Taktyczny podział punktów. O Boże, została teraz zburzona! Zburzona została brama kalifa w momencie, w którym ja mówiłem już, że nic się nie dzieje. Jak to się stało? O mój Boże, Nizar wytworzył tylu asasynów, że jakimś cudem faktycznie udało im się zniszczyć bramę kalifa. Nie no, widzowie, to jest szoker, bo myślę, że ja oraz każdy z was jednak stawiał na pana wielbłąda, kiedy mówiłem, że macie postawić swój dom i życie na jednego z nich. I to jest szoker. Ja jestem zszokowany. Zostało 20 lat tego spotkania do remisu. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy kalif jednak stworzy dostatecznie dużą liczbę jednostek, żeby przebić się dalej za tą bramę, ale to, że w ogóle udało mu się ją zniszczyć, to jest coś niebywałego. Mówiłem o tych wieżach. Jednak Nizar przez to, że na tych bramach, na tych wieżach więcej mu się człowieka mieści, to on może swoją obronę powiększać cały czas. Natomiast kalif, on chyba ma tylu samo ludzi na wieżach od dosłownie pierwszych 5 lat tego spotkania. A ataki są coraz większe. I teraz płaci za to cenę, płaci za to cenę kalif. Jak to się potoczy, widzowie? Kolejny, kolejny swarm asasynów. O mój Boże, jeśli naprawdę Nizar wygra to asasynami, to będzie niesamowite. Teraz się nie udało. Teraz się nie udało. Dlaczego teraz się nie udało, widzowie? Czy ta brama została obita? Bo jeśli została obita, no to wiecie, każdy kolejny atak coraz bardziej będzie ścinał jej punkty życia. Następny atak sprawi, że zostanie jeden punkt życia, a jeszcze następny praktycznie od razu się przebije do środka. Więc tak naprawdę Nizar musi teraz taktycznie zaatakować tą bramę tak, żeby jego atak został rozbity, ale żeby bramie zostało jeden punkt życia. Nie może na przykład jego ostatni asasyn zniszczyć tę bramę, bo wtedy kalif odbuduje ją i nic to nie da, nic to nie da i to by nic nie dało, jak to mówił Mariusz Pudzianowski. Także co zrobi kalif? Co zrobi kalif? Zostało mu 12 lat, 12 lat. Dwa ataki asasynami muszą się wydarzyć. Dwa ataki, jeden taktycznie nieudany. To ci ludzie na tej bramie muszą go wymyślić. I drugi, który jak w masło wejdzie do kalifa. Ale czy ci asasyni, nawet jakby się przydarli do środka, mają szansę wygrać? Taką masą jedno... O mój Boże, co tu się stało? Dlaczego to się stało? Dlaczego to się stało? Dlaczego kalif zburzył wszystko, co ma? Dlaczego kalif nie funkcjonuje? Dlaczego nic nie ma?
Dlaczego kalif postanowił się poddać, widzowie? Czy on przekroczy jakąś masę krytyczną woła i jego zamek zapadł się w czarną wołową dziurę? Dlaczego? Myślałem, że... Ja tego nie rozumiem, widzowie. Jakby czyżbym nie zauważył, że Nizar niszczy gospodarkę kalifa. Szczerze mówiąc, wątpię w to. Szczerze. Wydaje mi się to nieprawdopodobne. Kalif naprawdę wydawał na coś pieniądze. Nie wiem, na co on wydawał te pieniądze, ale wydawał na coś pieniądze i wydawał tych pieniędzy tak dużo, że jego własna gospodarka nie mogła sobie poradzić z utrzymaniem jego zachcianek. <laughs> Nie potrafię znaleźć innego wytłumaczenia tego. Nie ma jedzenia. Nie ma zasobów praktycznie, ale ma cały czas masę ludzi i zbliżamy się do końca, zbliżamy się do remisu. O mój Boże, chyba musimy jednak Nizarowi wydłużyć ten czas, bo no to jest niesamowite. Kalif nie funkcjonuje. Ale może zyskać punkt, jakby wytrzymał na tyle długo, że za 3 lata będzie remis, będzie podział punktów. Ale czy to będzie sprawiedliwe? No z jednej strony tak, z drugiej strony nie. No trzeba też powiedzieć, że Nizar nie wykorzystuje tej okazji. Teraz powinien zaatakować wszystkim, co ma. Może powinien zwerbować coś więcej niż samych asasynów. Trochę arabskich zbrojnych. I jeden dobry atak. No też ci asasyni byli paleni przez smolnerowy, prawda? U kalifa. Teraz mi się wydaje, że on już nie będzie miał smoły, żeby to zrobić, chyba że całe te pieniądze poszły właśnie na smoke. <laughs> Zobaczymy. Dajemy mu wydłużony czas rozgrywki. Sędzia został przekupiony. Dajemy mu jeszcze jeden, może dwa ataki. Jeszcze dwa ataki asasynów. Zobaczymy, czy Nizar wykorzysta tę okazję, żeby trochę zdobyć punktów więcej na koniec w ostatniej kolejce. Czekamy, ale tak czekamy do roku 1260. No on teraz w ogóle przestał gromadzić tych asasynów. Ten zburzył cały swój zamek, a ten przestał atakować. To jest ustawione, widzowie. Ja w to nie wierzę. Oni musieli się dogadać. Idzie, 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 idzie wąż Nizara, idzie wąż Nizara. Zobaczmy, zobaczmy, idzie naraz, idzie naraz.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny! Z daleka powiedziałem!
Wyzwolili przedśmiertną mowę kalifa, ale nie przebili się jeszcze do jego serca, do środka jego siedziby, widzowie. Być może kolejny atak. Mówiliśmy, że dwa ataki dajemy Nizarowi na to, żeby zdobył pełne, pełne punkty w tym spotkaniu. Także czekamy na kolejny, czekamy na kolejny. I idzie, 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 idzie kolejny, kolejny atak i to będzie już ostatni atak. Jeśli Nizarowi się uda, to wygra. Jeśli mu się nie uda, to zremisuje. Wchodzą jego asasyni.
Daleka od moich ziemi!
<laughs> Szczerze mówiąc, myślałem, że nie da rady, ale zrobił to. Posmarował popularnemu chezorro, żeby przedłużył czas rozgrywki i wygrał. Nie będzie to wielkie zwycięstwo. Jest to zwycięstwo 1-0, ale Nizar wygrywa z Kalifem w ostatniej kolejce naszej ligi dzięki łapówce, którą dał sędziemu. Tak przedstawia się tabela po tym pojedynku. Kalif nadal jest nad Nizarem, ale to do Nizara należało ostatnie słowo w ich rywalizacji. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na swoje inne platformy, Twitcha, TikToka, na inne kanały na YouTubie. Mam nadzieję, że tam wejdziecie. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo na innych materiałach. Trzymajcie się, hej!